E, Wojewódzki Zarząd Pieców Krematorycznych Lublin, Nieboszczyków siedemdziesiąt. Wojewódzki Zarząd Pieców Krematorycznych Lublin. Wezwanie. W związku z, że obywatel Krzysztof Kononowicz osiągnął już odpowiedni wiek i wypił wystarczającą ilość alkoholu padającą na notoryczną pijaka, zgodnie z polską normą, e, skutek tego stał się zbyteczny dla społeczeństwa uciążliwy dla otoczenia w myśl ustawy sto sześćdziesiąt siedem e, łamane przez prezesa Rady Ministrów zamieszczonej, ale to ja!
<laughs> Pijaka. Jak ty nie pijak, to piwo nieraz wypijesz, to pijak, tak samo jak ja piję. Tyle piwa jest. Stoi, o, tutaj o, jeszcze jest. O. Co ja piję? To drugi, trzy, trzeci dzień tu stoi piwo.
A, ale, ale, ale to ja pijak.
Ja nie pijak.
Ale ja pijak. Zamieszczonym w dzienniku, e, dzienniku ustaw numer dwa tysiące siedemset osiemdziesiąt obywatel winien zgłosić się osobiście w tutejszym krematorium w ciągu siedmiu dni od daty niniejszego wezwania przy piecu numer cztery celem poddania się sproszkowaniu, spożycie alkoholu, innych substancji w wybuchach przed spaleniem surowo wzbronione, zabrania się hałasowania i wydawanie nieprzyjemnych odgłosów aż do całkowitego zakończenia obróbki termicznej.
<laughs> Nie normalni ludzie.
Obywatel powinien zabrać ze sobą dowód osobisty, e, wiązkę suchego chrustu, koks lub inny materiał palny w ilości zero przecinek pięć kilograma na jeden kilogram masy ciała, pojemnik na popiół, pudełko po landrynkach,
<laughs> Nienormalni ludzie to są.
pięć tysięcy koszty manipulacyjne. Przed przybyciem należy umyć nogi, zostawić w domu protezę zębową, pożegnać się z kolegami pijakami, e,
Jak pan nie ma. Pożegna się z panikami.
kolega, kolegami możliwość odwołania się od niższych wezwania.
To, a to to jest... Tutaj nikt nie jest alkoholikiem, nikt nie jest pijakiem.
Wezwanie nie istnieje, sprawę należy traktować poważnie, iż pełną świadomością konsekwencji, którą zostaną zastosowane wobec obywatela w przypadku spóźnienia lub zignorowania wyżej wymienionego wezwania. Dyrektor krematorium i fabryki nawozów sztucznych, nawozów sztucznych Alojzy Popiołek, Lublin, dnia dwudziestego trzeciego szóstego dwa tysiące siedemnastego roku.
Sami są oni sztuczni.
Ja to zaniosę na policję i zgłoszę.